Dobra, witam Was wszystkich na kanale MaćkoGospodarz. W dzisiejszym odcinku zebraliśmy się tutaj, można powiedzieć, grupą po to, aby ogłosić, można powiedzieć, zbiórkę charytatywną dla małego Olafka. No i dzisiaj jest z nami Paweł i Martyna. No i Martyna przedstawi, co będzie wyglądać, no i na co zapraszamy.
Witam serdecznie, nazywam się Martyna, mój mąż Paweł, jesteśmy z Pomyska, z gminy Bytów. Zapraszamy Was serdecznie na akcję charytatywną na leczenie i rehabilitację dla Olafka Cichosza z Bytowa. Organizujemy ją dwudziestego szóstego maja o godzinie czternastej do siedemnastej, trzy godziny. Mamy atrakcje dla dzieci, jak i dla dorosłych oraz kiermasz ciast i innych wiele, em, akcesorii dla dzieci, jak i chleb ze smalcem. Grill oczywiście również będzie, który my fundujemy dla Was, kochani, w podziękowaniu, że do nas przyjdziecie do Pomyska. Zapraszamy Was serdecznie na akcję charytatywną dla Olafka, która jest bardzo ważna, żeby mu pomóc, e, żeby mógł dalej się rozwijać, rehabilitować. Jesteśmy, byśmy byli wdzięczni Wam, jeżeli do nas naprawdę przyjedziecie i pomożecie nam, będziecie nas wspierać.
Ja może powiem też, Olaf jest od urodzenia chory na zespół Downa.
No i teraz
Zaraz krótko po urodzeniu wykryto u niego wadę zastawki aortalnej serca. No a miesiąc temu okazało się, że jest jeszcze chory na cukrzycę i jest to cukrzyca pierwszego stopnia. Także no jest bardzo potrzebna pomoc w, ta, w dalszym leczeniu, żeby było można po prostu, no, żeby mógł się chłopak dobrze rozwijać. I bardzo dziękujemy i liczymy na Waszą pomoc.
ja też tam również będę. Oczywiście będzie tam różne atrakcje, między innymi robimy też charytatywnie taki mały przejazd traktorami. No i oczywiście ja będę w nim uczestniczył. Także zapraszam Was na kiermasz, <laughs> na całą akcję. No i już się widzimy teraz w dalszej części odcinka.
Dziękujemy.
No i mam znowu kolejny dzień, słuchajcie. No i rozsiewam nawóz. Najpierw poszedł mocznik. Wyszło mi dwieście siedemdziesiąt kilogramów na hektar. No i teraz idzie D A P. Również w tej samej dawce na hektar, bo mam również tonę na właśnie trzy sześćdziesiąt. No i teraz tutaj od razu jest tata osiemdziesiątką, kultywatoruje ślady, które ja robię po nawozie. Właśnie jedzie czwórką terenową, no bo to jednak osiemdziesiątka ma trochę ciężko z tym kultywatorem, bo no ryje trochę głęboko, może za głęboko, no ale ciul z tym, że tak powiem.
No i tutaj też była orka zimowa. I tutaj również, powiem wam, poszedł głębosz. Dobrze, że był ten wał, co to tak zasklepił trochę. No i właśnie tata również tu ślady przekultywatoruje po to, aby no, no wiecie, żeby to miało ręce i nogi. Żeby to było jak najbardziej równo. No i jak zaraz wrócę do domu, to przeczepiam się i zakładam talerzówkę. To musi być to doprawione, musi być to równo przede wszystkim. No i co najważniejsze, nawóz musi być wymieszany z glebą. Przykryty. Też powiecie znowu, że za dużo jeżdżę tutaj, no ale to niestety ta praca tego wymaga. Nawozy mają być wymieszane, przykryte, a nie zostawione na wierzch, żeby nie tracić tego azotu. No i oczywiście przy okazji innych składników, tak? No fosforan amonu, no to też jest jednak azot, tak? Który no jest potrzebny, jakby nie było. Zobaczę, może tutaj to całe się uprawi też kultywatorem i zaraz z tyłu talerzówką. Zobaczę, jak to tu wyjdzie w praniu. Tutaj jest drugi rok kukurydza po kukurydzy. Na przyszły rok nie wiem, co tu pójdzie. Wszystko się okaże w praniu. Na razie nie zakładam nic, no bo się po prostu nie da założyć, co tu będzie. No tak to się tu miewa, moi drodzy. Oh. I robota idzie, słuchajcie. <laughs> Bardzo fajnie. Oj, nawóz jest wymieszany. Bardzo mięciutko jest. Idę zajrzeć, bo coś czwórka nie do końca temperaturę trzyma. Taką jak powinna. Ale już chyba wiem dlaczego.
No i jak widzieliście przedtem dziewięćset czternaście uprawiała tam za lasem. No ale teraz tutaj oczywiście jest talerzówka, no bo jak żeby inaczej. I powiem wam, po tej talerzówce wygląda to bardzo interesująco. Ładnie, o, taki ładna wierzchnia warstwa. Fajnie zaklepane, uprawione. No i w sumie o to mi chodziło. No i też tak jest. A jeszcze godzinkę i mam zrobione, już połowę mam tu machnięte. O, połowę jeszcze tak nie, ale jedna trzecia spokojnie. <clears throat> Też tak jak pisaliście mi na społeczności, że no orka niepotrzebna, to tamto, siamto i tak dalej. No powiem wam, że miałem jeszcze dzisiaj, bo dzisiaj jest sobota, <clears throat> byłem też w mieście i miałem taką ciekawą rozmowę. O, aż tak nie przesuszyło. Górny centymetr, a resztę wszystko jest o ładnie wilgotno. Ziemia jest fajnie tutaj nagrzana, więc idealnie pod siew kukurydzy. No wiadomo, w taką orkę no to niekoniecznie. Ale teraz tak, rozmawiałem z takim panem. <clears throat> który u siebie w gospodarstwie gdzieś ma około sześćdziesiąt hektarów kukurydzy, w tym jest kukurydza na ziarno i na kiszonkę. <coughs> Ogólnie ma ponad czterysta hektarów gospodarstwo. No i powiedział mi coś takiego, że nie mam się słuchać innych, tylko iść swoim tokiem myślenia. I on mi powiedział jeszcze jedno, że nigdy więcej w życiu nie zasieję kukurydzy bezorkowo. A w gospodarstwie zboża dużo bezorkowo sieje. I powiedział mi, że tam gdzie grządziel wejdzie jest głębiej, gdzie grządziel nie wejdzie jest płyciej. I kukurydza, jedna roślina ma metr, druga ma dwa. I tak kukurydza naprawdę była nierówna, mimo że to pole rok po roku była kukurydza w monokulturze przez cztery lata. I był i obornik, i różne rzeczy, bo też pan ma zwierzęta. I powiedział mi, że nigdy więcej bezorkowo kukurydzy nie zasieje. Siał tak przez trzy lata i orka, i bez orka. I powiedział, że za każdym razem co roku jest to samo. Inna byłaby sytuacja, tak jak jest metoda strip-till. Czyli <clears throat> idzie grządziel, tak jak w głęboszu, i w tym miejscu jest kukurydza. To jest całkiem inna postać rzeczy niż uprawa bezorkowa. U mnie tu był jeszcze głębosz. Jeżeli ja bym to zrobił talerzówką tylko na pięć centymetrów, tak jak co niektórzy pisaliście, to powiem wam, że byłoby naprawdę wesoło. Ja wiem, wy wiecie lepiej, wy wiecie swoje i tak dalej. Owszem, też to jest błąd, bo jest to orka wiosenna, której się nie powinno wykonywać. Jest to błąd agrotechniczny. Ale robiąc bez orkę na dwadzieścia centymetrów i robiąc orkę na dwadzieścia centymetrów, to tak samo ziemię zruszamy. Tyle, że o agregat bezorkowy od razu ma z tyłu wał, fajnie, elegancko to zabija, a pług nie. I taka jest tylko ta różnica, że to zasklepi górę i że nie powinno przesuszać to głębszej warstwy. Tutaj robię to samo, tylko że można powiedzieć, no orka była wczoraj, a dzisiaj jest uprawiane i jest nawóz. Wczoraj tego już nie zdążyłem robić, bo byłem zbyt zmęczony i miałem jeszcze inne rzeczy do kompletu. I tak to, słuchajcie, wygląda. No ale co ja będę wam dużo opowiadał. Większość z was i tak wie lepiej, wie swoje. A druga sprawa, moi drodzy, jest to moje pole, moje decyzje i tak też się tego trzymam.
<clears throat> Każdy popełnia błędy, jeden większy, drugi mniejszy. Ale to też nie o to chodzi, tak? Ja robię tak, jak uważam za słuszne. Ja wiem, wy lubicie też złośliwe komentarze pisać. No ale to już powiem wam, już więcej nie będę się do tych komentarzy odnosił. Po prostu robię swoje i tyle. Siemano po raz kolejny. No i słuchajcie, siejemy kukurydzę. Jestem tutaj z wałem. Już ten kawałek za lasem jest zasiany. No i za chwilę wam przedstawię. Bo tutaj jest dzisiaj Brączek i Mafia Solec, chłopaki. Bo robimy ciekawy projekt. Mamy nasiona kukurydzy, stop nasiona. No i będziemy je za chwilę wysiewać. Mam dwie odmiany, Digital oraz Nicolo. Zobaczymy, jak się sprawdzą na naszych kaszubskich terenach. No i to na tyle w tym momencie.
No, takie przychodziły chmury. Raz tu złapało, raz tu złapało, więc to takie wiesz, to sobie było przejściowe. Eee, tu u nas w Pomorsku też nie Troszkę wiało, można powiedzieć, ale szkód dużych nie narobiło, coś tam opadało. Fajnie, tak piecyk akurat pod same krzewy, można powiedzieć, śmiało, można powiedzieć.
Ale utrwałem jak wczoraj grad.
Oj, bardzo dużo tutaj wybuchało ładnie.
Ładno, ładno tam
Jasno dla Martyny, tutaj ta, ta, ta.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose.
It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Na, a na hektar siejemy praktycznie dwie, osiemdziesiąt tysięcy i tak dalej równie. No to masz, to masz liczmy osiemset złotych na hektar.
Po i nie zasiejesz, nie? To już jest na starcie.
Nie wiem, ile tu usługa w tym roku, ale liczmy plus hektar, policzmy dwieście złotych usługa. Plus nawozy, są ceny jakie są.
No trzeba coś dać. Się tak rodzice bali, bo praktycznie rok w rok było u nas przesiewane po zimie. No to nie było sensu siać, wydawać pieniędzy.
Nie no to wiesz, ale klimat nie było to nie było.
Tak. I szczerze, mamy teraz osiem hektarów zimówki na, na dwa nowego nie?
Dobra, czekaj.
Ja się przestraszyłem.
Co to jechał? Nie wiem, ale pozdrawiamy serdecznie. Generalnie czemu my się tutaj znajdujemy? Powiem wam tak, to już jest nasz któryś tam projekt rzędu, ale miejmy nadzieję, że ten akurat powinien fajnie wypalić. Pierwszy raz w ogóle robimy projekt z Top Nasiona. Pozdrawiamy serdecznie chłopaków. E, chcemy sprawdzić, jak poradzi sobie tutaj kukurydza, typowo odmiana jedna jak i druga, o której zaraz pogadamy, ziarnówkowa, e, na kiszonkę, bo tak Maćko będzie je e, właśnie wykorzystywał, czyli karmił nim swoje krówki. Mamy dwie fajne odmianki, jest tu e, odmiana Nicolo.
Powiem wam, mój błąd, mój ból, bo kamerę zostawiłem w sześćdziesiątce, a tata wołował. Teraz coś nagrywam, ale z chłopakami się podzielę materiałem.
Kukurydzy. Jak sami widzicie, jak stoimy tutaj w tym miejscu, y, jesteśmy w takim, można powiedzieć, lekkim zadoleniu. Tam w tamtą stronę idzie dosyć duża góra, także jak się tutaj stanie, słuchajcie, przy wschodach tej kukurydzy, czekaj, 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 bo ja się staram, słuchaj, coś profesjonalnie powiedzieć.
Pierdol, pierdol, ja posłucham. <laughs>
Ale jak będziemy stali tutaj, słuchajcie, no to tam będzie dosyć dobrze widać.
Dobrze jest. Dobra, moi drodzy, kukurydza posiana. E, tak to się prezentuje, jestem już, można powiedzieć, na warsztacie. Tutaj coś powoli dłubię, ale nie o tym. E, wrócę jeszcze do poprzedniego filmu z głęboszowania. Mianowicie obiecałem wam, że sprawdzę, jaka była głębokość pracy. No i jest tutaj montówka. Co prawda ta jest inna, bo tamta, nie wiem, albo gdzieś zasiałem, no ale tutaj uczciwie, jakby nie było. Widzicie? czterdzieści centymetrów. No i na taką głębokość szedł głębosz. No i tyle. To jest takie zakończenie odcinka. I już do zobaczenia w następnym.